Cześć, tu Dorota, witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj przygotowałam 6 zdrapek. Jest to niezbyt duży miks. 3 zdrapki za 5 zł, 3 za 3 zł. Ogólny koszt to jest 27 zł. Owocowa eksplozja, która nic nie daje, ale lubię ją drapać, to będę drapać. Może zacznę od niej. Pozostawiłam sobie po 4 symbole. Tu jest melon i figa. Winogrona i kiwi. I tu jest kiwi. I tu jest jeszcze melon. Czyli, o, jest linia tutaj jedna. Jeszcze sprawdzę. Karamboli nie było, truskawki nie było. Ananas był, ale to nic nie daje. Karambola, pomarańcza. Tutaj jest jabłko. Dobra, czyli mamy jedną linię z wygraną 3 złote. Kontrolne DDD. Ok. Tu jest kokos i wiśnie. Tu mamy kokos, a tu są wiśnie. Banany i arbuz. Banany, a arbuz tu. No i co my tu mamy? Tu jest arbuz, ale ta zdrapka jest pusta. A tutaj kiwi i arbuz. Kiwi.
Figa i melon. I chyba zdrapeczka też jest pusta. Tak jest. Zgadza się. Tu mamy różowe złoto. Wygrywające liczby 12, 43, 36 i 21. A jest 30, 33, 11, 15, 28, 39, 17, 26, 45 i 24. Zdrapka jest pusta. Tutaj szukamy siódemki. Mamy dwójkę, jedenastkę, 6, 31, 24, 16, 27, 9, 8, 34 i 28. Zdrapka jest pusta. Rubinowe. Szukamy siódemki lub rubinu, a mamy 8, 20, 28, 22, 16, 44, 15, 30, 11 i 34. Zdrapka jest pusta. Ta jest pusta i ta jest pusta. I ta, i ta, i również ta. I tylko jedna wygrała. 3 złote. Oszałamiająca wygrana. Nie wiem, co zrobię z taką wygraną. Kochani, napiszcie mi, co ja mam zrobić z taką wygraną. Kupić następną owocową eksplozję?
Czy może inną zdrapkę? Może dołożyć? Może za 5 zł? Albo napiszcie mi, jakie lubicie zdrapki najbardziej, za jaką kwotę. Za złotówkę, za 2, za 3, za 5, 10, 20 czy 30 złotych. Serdecznie Was pozdrawiam, zachęcam do subskrypcji i komentowania i do łapeczek w górę. Pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się, pa.